In the sky, you're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away.
Siema, drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie. Dzisiaj, czyli w poniedziałek 30 ostatniego dnia marca, czyli witam was 31 marca. No i co? Chcę wam dzisiaj, jak widzicie, po miniaturce i po opisie, dziękuję wam za jednego subskrybenta na tym kanale. Dziękuję wam bardzo i to bardzo serdecznie. Z całego serducha dziękuję wam. No i co? Przepraszam, mam trochę katar. I tak, co mogę wam powiedzieć? No dziękuję wam. Jest to dla mnie bardzo ważne, że oczywiście subskrybujecie mój kanał, zostawiacie łapeczki w górę, oglądacie filmy też, zostawiacie komentarze. I co? Na pewno będą... Czekajcie, jutro jest 1 kwietnia, więc jutro będzie film z gry i tak jak mówiłem, będzie teraz wypadają 3 dni podziękowań za daną liczbę subskrypcji i 2 dni z gier. Czyli właśnie z gier to będzie wtorek i czwartek, a z podziękowań poniedziałek, środa i piątek. Pamiętajcie, nagrywamy tylko od poniedziałku do piątku. Nie nagrywam w sobotę ani w niedzielę, bo tu mam akurat wolne. Odpoczywam sobie, wy też sobie odpoczywacie. Może kiedyś to się zmieni, drodzy widzowie, może też będę kiedyś nagrywał w sobotę i w niedzielę, ale na razie nie jestem pewny, na razie nagrywam od poniedziałku do piątku. Więc co mogę, drodzy widzowie, powiedzieć? No co, zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. No i co? Oczywiście teraz, jak już patrzyłem, to kanał ma 82 subskrybentów na kanale. Jutro, nie jestem pewny, ale chyba będzie odcinek z FIFA. No i w środę będzie kolejne podziękowanie, w czwartek kolejny odcinek z FIFA i w piątek będzie podziękowanie i to będzie wszystko. No i co, drodzy widzowie, ja wam chcę życzyć miłego dnia, miłego dnia i dużo zdrówka, szczęścia i radości. No i co? Do zobaczenia, drodzy widzowie, jutro, czyli 1 kwietnia. Cześć, drodzy widzowie.